Cześć! Witajcie na kanale Grupy Krukowiak. Dziś startujemy z trochę innego poziomu, prawie że w niebie. A dlaczego? Bo bohaterem dzisiejszego filmu będzie Goliat, ale w nie tym klasycznym wydaniu, tylko Goliat z belką P H R, czyli najbardziej wypasiony opryskiwacz, najbardziej dedykowany do upraw najbardziej wymagających, czyli przede wszystkim warzywa, ale wszędzie tam, gdzie chcemy uzyskać bardzo dużą dokładność przy minimalnej ilości cieczy, a do tego uniezależnić się od warunków pogodowych. Zapraszamy do oglądania. A skąd sama nazwa rękaw? Potocznie mówimy o rękawie, ale tak naprawdę jest to opryskiwacz wyposażony w pomocniczy strumień powietrza. A tak jak widzimy na tym załączonym przykładzie, mamy belkę, tu już przykład aluminiowej, powiemy sobie dlaczego. Mamy worek, to jest potocznie ten rękaw, w którym powietrze jest wtłaczane i wąskimi szczelinami, wąską listwą, tak tu sobie możemy zaobserwować, powietrze się wydostaje, dzięki czemu mamy najlepszą możliwą penetrację łanu, ale również ochronę oznoszenia. A skąd się to bierze powietrze? To z tyłu właśnie mamy tą turbinę potężną, która jest napędzana hydraulicznie i całym tym zassanym powietrzem napędzany jest rękaw i to powoduje, że rękaw robi swoją robotę. W wykonywaniu zabiegu, tak jak we wcześniejszych chwilach mówiliśmy, przede wszystkim zależy nam na opryskaniu powierzchni żądaną ilością cieczy, ale to jest tylko jeden z wyznaczników dobrze wykonanego zabiegu, czyli ta ilość cieczy, która powinna być. Ale drugą bardzo ważną rzeczą, bym powiedział może nawet bardziej istotną to od tego chwilowego zachwiania tej równowagi, jest bardzo dokładna penetracja, bardzo dokładne pokrycie roślin tym preparatem. Więc z jednej strony musimy nanieść odpowiednią ilość cieczy, no ale to dobieraliśmy sobie zbiorniki, o tym sobie już mówiliśmy, ale druga istotna rzecz, musimy dokładnie ten penetrować tą ciecz, czyli ta ciecz musi pokryć całą roślinę. I czy to będzie w przypadku systemów, preparatów kontaktowych, czy to systemicznych, czy w zwalczaniu szkodnika, czy w zwalczaniu chwastów, zawsze będzie zależało nam na tym, żeby sto procent tej cieczy, którą mamy w zbiorniku głównym, trafiła na tą powierzchnię, którą nam zależy. Nie zależy na tym, żeby nam wiatr zabrał na sąsiada pole. Nie zależy nam na tym, żeby ta ciecz spłynęła po roślinach do gleby. Jeżeli chcemy pryskać doglebowo, to pryskajmy doglebowo, ale jeżeli zależy nam na opryskaniu powierzchni, zależy opryskaniu nam roślin, to ta ciecz ma zostać na roślinach. A jak to możemy zrobić? Dlatego właśnie mówimy sobie teraz o rękawie. Po pierwsze, Jeżeli zależy nam na uzyskaniu maksymalnej, efektywnej pracy opryskiwacza, to pełna pojemność zbiornika najlepiej, gdyby nam starczyła na możliwie najwięcej ilości tych hektarów przepracowanych, więc staramy się tą ciecz ograniczać. Kiedyś bardzo popularna dawka to była trzysta litrów na hektar, oczywiście w zależności od technologii, od uprawy, czy to są preparaty grzybobójcze, czy preparaty e, kontaktowe, ale przede wszystkim chcemy ograniczyć, więc z tych trzystu kiedyś zeszliśmy na dwieście pięćdziesiąt, teraz schodzimy już na dwieście. Część rolników schodzi na sto osiemdziesiąt, na sto pięćdziesiąt litrów na hektar, a słyszę już przykłady stu litrów na hektar. Tylko jak możemy to zrobić, żeby nadal przy tej małej ilości cieczy ten oprysk, ten zabieg był nadal efektywny? Możemy to zrobić, stosując odpowiednie rozpylacze. I tu jak widzimy na przykładzie, wszystkie opryskiwacze Goliat w wersji P H R, czyli z tym pomocniczym strumieniem powietrza, mają zamontowaną głowicę trzypozycyjną z trzema rozpylaczami, ale podkreślam, średnio lub drobnokroplistymi. Nie stosujemy w przypadku tych opryskiwaczy żadnych rozpylaczy eżektorowych na wiatr. Dlaczego? Ponieważ te rozpylacze charakteryzują się, że przy wysokim lub niskim ciśnieniu ta kropla będzie naraz albo średnia, albo drobna, więc bardzo dokładnie tą dużą ilością kropli możemy pokryć roślinę. Tylko pamiętajmy o tym, że warunki pogodowe chwilowo mogą nam nie sprzyjać. Będzie wiatr, a musimy wykonać zabieg. To moglibyśmy się pokusić o stosowanie rozpylaczy eżektorowych i tu stracimy sobie tą dokładność pokrycia tą kroplą grubą. Dlatego w przypadku rękawa robotę tego ograniczenia znoszenia robi nam powietrze, które wydostaje się z tej listwy. Czyli tym workiem powietrze jest wdmuchiwane w listwę i bardzo wąskim strumieniem to powietrze się wydostaje, przede wszystkim w sposób kontrolowany, kierowany, bo to nie jest jakaś tam dziura. To jest wyprofilowana listwa, dzięki której powietrze się skupia pionowo w dół i z jednej strony ogranicza nam znoszenie, bo te podmuchy niweluje wiatru, a po drugie, i to jest również bardzo istotne, powoduje, że ten łan, wysoki łan roślin, zwłaszcza w chorobach grzybowych, gdzie nam zależy o pokryciu całej rośliny, niemalże do samego systemu, do gleby, pozwoli nam otworzenie tego, tej zwartej masy zielonej i ten preparat może wniknąć. Jak już jedziemy dalej, to ten łan jest jeszcze nie tylko otwierany, ale również tym powietrzem ten preparat jest zdmuchiwany, czyli zyskujemy nie tylko dokładność pokrycia, jeżeli chodzi o drobne krople, ale również pozyskujemy ograniczenie znoszenia i co najważniejsze, głęboką penetrację masy zielonej. Coś, czego nie jesteśmy w stanie osiągnąć zwykłym, konwencjonalnym opryskiwaczem. Tylko tak naprawdę ręka przez tę swoją siłę tego powietrza jest w stanie, jest w stanie wtłoczyć ten niemalże preparat głęboko w rośliny, nawet te drobne krople, które byłyby podatne, podatne na znoszenie, ale z drugiej strony, co bardzo istotne, bardzo dokładnie kryjące rośliny. A czym jeszcze się wyróżnia opryskiwacz serii Goliat Pelką P H R? Zacznijmy sobie od początku, tak jak to jest w każdym opryskiwaczu, który sobie omawiamy.
Zaczep niczym się nie różni od standardowego Goliata, czyli mamy zaczep transportowy, dolny, bądź możliwość górnego, ale to sobie jeszcze wkrótce omówimy. W standardzie jest to zaczep sztywny. W każdej chwili możemy poprzez elektronikę i siłowniki doposażyć go i to będzie zaczep wtedy skrętny, więc mamy w pełni komfortową maszynę, która bardzo dokładnie będzie poruszała się po polu. Ale co tutaj się rzuca pierwszy rzut oka, a jest różnica względem tradycyjnego Goliata? Duży zbiornik na olej. Dlaczego? Ponieważ w serii Goliat z belką P H R nie podłączamy się w ogóle hydrauliką do ciągnika. Tu tak naprawdę potrzebujemy powietrza, świateł, musimy się poruszać po drogach i sterowania. W zależności od tego, jaki komputer wybierzemy, jaki sterownik, to tylko podłączamy elektronikę od komputera. Nie podłączamy hydrauliki do ciągnika, więc nie ma ryzyka, że przy, przy przepinaniu, zapinaniu innego ciągnika, nie wiem, mamy wiosną mokro, boimy się, że ten opryskiwacz no jest za ciężki do tego ciągnika, który stosujemy, kiedy te warunki pogodowe są sprzyjające, podpinamy inny i boimy się o mieszanie oleju. Dlatego tu już w standardzie jest rękaw wyposażony w zbiornik oleju, własny układ hydrauliczny, ale co bardzo istotne, to turbina z tyłu, która tworzy ten dużą ciąg powietrza, ona jest również napędzana hydraulicznie w sposób kontrolowany. Czyli mamy sterownik w kabinie, dzięki któremu możemy prędkość turbiny, a co za tym idzie, ilość tego powietrza sobie płynnie regulować, a nawet jeżeli zajdzie potrzeba, w roślinach małych, delikatnych możemy rękaw powietrza wyłączyć. To, co tu widzimy również, czyli mamy pompę układu cieczowego, a bezpośrednio za nią przekładnię i do niej zespolone są dwie pompy układu hydraulicznego. Jedna odpowiada jeden do jednego za sterowanie belką, czyli rozkładanie, poziomowanie belki, a druga pompa, ta większa, służy do napędu tej turbiny, do regulacji intensywności wydostawania się tego powietrza. To jest pierwsza rzecz, która mocno wyróżnia opryskiwacz na tle innych Goliatów, czyli ten własny układ hydrauliczny, który jest już w standardzie. Druga rzecz, o której wspominałem wcześniej, jest to belka i w przypadku opryskiwaczy Goliat mamy podział belek do dwudziestu czterech metrów w standardzie jako belki stalowe. W standardowym Goliacie powyżej dwudziestu czterech metrów są już w standardzie belki aluminiowe. E, Goliat z rękawem jest to wyjątek i tutaj wszystkie belki są już belkami aluminiowymi. A dlaczego? Ponieważ jeżeli ten preparat się wydostaje, ta ciecz wydostaje się z belki i ten podmuch powietrza powoduje te gęste e, wbicie preparatu w łan, to zdarza się, że jeżeli w sposób mało kontrolowany ustawimy za dużą ilość powietrza, a rośliny są niskie, to ten pęd tej cieczy potrafi się razem z ziemią odbić i to wszystko się będzie osiadzało na belce. I ponieważ ta belka jest tak zwana mokra, cały czas by było ryzyko jej później korodowania, po jakimś tam uszkodzeniu powłoki farby, powłoki tej lakierowej. Zależy na tym, żeby ta belka posłużyła jak najwięcej, a nie ukrywam jednego. Opryskiwacze z rękawem powietrznym trafiają do dużych gospodarstw, lub średnich, ale tam, gdzie ta intensywność wykorzystania opryskiwacza jest bardzo duża. Nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, ale w tradycyjnym gospodarstwie jest to kilka zabiegów w sezonie na daną uprawę. W przypadku warzyw zdarza się to kilkanaście, a nawet i więcej. Więc tu nam zależy na tym, żeby ten opryskiwacz w tej swojej pełnej wersji posłużył jak najlepiej, bez konieczności tam wcześniejszych czy późniejszych jakichś tam remontów. A mamy klientów, którzy takie opryskiwacze użytkują już ponad dwadzieścia lat, świetnie się sprawdzają, świetnie dają sobie radę w tych bardzo trudnych, wymagających warunkach. A zobaczmy jeszcze z tyłu, czym się wyróżnia ten opryskiwacz jako standardowe z rękawem od tego Goliata bez rękawa. W poprzednim filmie, kiedy omawialiśmy sobie różnicę między Goliatem a Orionem, wspomniałem tylko, że część klientów może wybrać sobie Goliata jako dlatego, że chce mieć również amortyzację pneumatyczną osi. I tu mamy przykład takiego rozwiązania. I to akurat jest standardowe dla opryskiwaczy z rękawem. Wyszliśmy z założenia, że jeżeli klient wybiera maszynę bardzo mocno, bym powiedział, specjalistyczną, to też musimy podejść do tego tematu, że ta maszyna musi być trochę lepiej wyposażona, musi być trochę lepiej, ee, może nie tyle lepiej, co dawać większy komfort pracy. I to, że w normalnym Goliacie klient sobie wybiera, czy tą ośkę będzie chciał, czy nie, przy małej szerokości roboczej, bo przy dużej również to jest w standardzie, to w przypadku e, tych Goliatów z rękawem, tak samo jak belka, tak i ośka, już jest standardowym, również własny układ hydrauliczny, standardowym wyposażeniem serii Goliat. Zależy na tym, żeby te maszyny, ponieważ ich nie sprzedaje się aż tak dużo jak klasycznych Goliatów, ale dawały coś więcej, żeby one były takim królem wśród Goliatów. A co jeszcze wyróżnia rękaw? Może drobne rzeczy, ale dla wielu klientów mogą być rzeczami bardzo istotnymi. Jedną z nich jest tutaj te siłowniki, czyli tak zwana zmienna geometria belki. Co nam to daje? Ponieważ każda belka hydraulicznie rozkładana posiada u nas w standardzie siłownik do stabilizacji całej belki. Czyli ponad to, że belka sama się stabilizuje, to również z pozycji operatora, z pozycji sterownika, komputera, elektrycznego sterowania, możemy sobie tą belkę przechylać, balansować tak, żeby szła równolegle do podłoża. Ale są warunki terenowe, gdzie te górki są bardzo, bym powiedział, głębokie, pachołki duże i będzie zależało na tym, żeby tą belkę ułożyć dosłownie może w taki sposób, może w taki sposób lub nawet w taki. Mając własną hydraulikę, jesteśmy w stanie to zrobić już w standardzie, oczywiście ręcznie, aczkolwiek jest takie rozwiązanie jak Boom Level System, czyli za pomocą czujników belka sama interpretuje położenie jej względem podłoża i sama będzie korygowała przechył bądź tą zmienną geometrię, ale to jest wyposażenie dodatkowe. A czym się jeszcze wyróżnia ten konkretny egzemplarz? Tu mamy opryskiwacz wyposażony, tak jak mówiłem, we własną hydraulikę. Mamy dwa wskaźniki cieczy, czyli pierwszy wskaźnik tak zwany suchy cieczy zbiornika głównego, mniejszy wskaźnik poziomu cieczy zbiornika na czystą wodę odnośnie możliwości wypłukania tego opryskiwacza już na polu, tuż po skończonym zabiegu, zaraz kiedy ta ciecz w środku jest najdokładniej możliwość usunięcia. Kolejne z wyposażenia, jakie mamy do zaoferowania, Jest to przyłącze hydrantowe, przyłącze, dzięki któremu możemy podpiąć wodę i w bardzo dokładny sposób szybko przetransportować ją bezpośrednio do zbiornika głównego. To, co wspominałem w poprzednich filmach, nie musimy wchodzić aż tak wysoko i z pozycji zbiornika dopiero wlewu wlewać, tylko na dole sobie w bardzo wygodny sposób podłączymy ten wąż, zatankujemy bez konieczności tam, mówię, gimnastyki, wysoko wchodzenia, ale również bez ryzyka możliwości ewentualnego polania się cieczą. W kilku słowach na koniec filmu. Czym się wyróżnia rękaw na tle normalnego opryskiwacza, standardowego może opryskiwacza? Po pierwsze, opryskiwacz ten wyposażony jest w pomocniczy strumień powietrza, czyli najprościej mówiąc, te wąski strumień, tą wąską szczelinę, dzięki której się wydostaje powietrze, ale ono jest kierowane bardzo dokładnie, pionowo, które pozwoli nam ograniczyć znoszenie, ale z drugiej strony pozwoli wbić ten preparat głęboko w łan, więc zyskujemy dokładność. A gdzie się to najlepiej sprawdzi? Przede wszystkim doceniane to jest przez gospodarstwa warzywnicze, tam gdzie tej żywności produkując, tych zabiegów ochrony stosujemy najwięcej, bo przecież każdy chce mieć piękne owoce, piękne warzywa, dobrze wybarwione, dobrze ochraniane przed szkodnikami, przed chorobami grzybowymi. I niestety tych zabiegów trzeba wykonywać odpowiednio dużo, ale można ograniczyć przede wszystkim ilość tej cieczy poprzez to, że jakość wykonanego zabiegu będzie dobra i ten preparat będzie dobrze wchłaniany, dobrze będzie penetrował ten łan, więc dzięki takim maszynom, nawet tam, gdzie te zabiegi musimy wykonywać, zróbmy to z głową, czyli możemy ograniczyć, ograniczmy ilość cieczy, ograniczmy tę ilość chemii, którą możemy stosować w żywności, ponieważ gdybyśmy przestali nagle pryskać, okazałoby się, że tej żywności będzie na tyle mało, że nie jesteśmy w stanie wykarmić wszystkich ludzi na świecie, więc z rozwagą kupujmy takie maszyny, które pozwolą nam na ograniczenie ilości chemii, ale również pozwolą na zoptymalizowanie budżetu, jaki musimy przeznaczyć na ochronę środowiska. To było na dziś na tyle. Pamiętajcie, zostawcie like, jak się podobał film, piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście zobaczyć kolejne filmy, o czym chcielibyście porozmawiać. Do zobaczenia wkrótce przy okazji kolejnych maszyn, które będziemy omawiali na naszym kanale. Cześć!